Skąd? Nikt nie wie skąd.
Właśnie oni gdzieś z góry wyjebali, nie?
No.
Tyrolką przylecieli, kurwa.
I jednego położyłem, a drugi był na daszku i próbowałem go skasować i się poślizgnąłem, no i mi nie wyszło, no i tyle, no to co mam jeszcze powiedzieć?
Macie, kurwa, strzelać w to samo miejsce co ja, a nie, kurwa,
All stations, we are clear to go.
Ty, ja widziałem,
Stand by for
strzelać każdy w inne
jak ty żeś jakąś
deployment.
miejsce.
strzelał, żeś nie mógł trafić chłopa i cię zabili, no i co?
Bo mam za mały zoom, mam, kurwa, czułość inaczej ustawioną.
No.
To nie jest broń na blisko.
Bo jak jestem? Kiepskiej baletnicy i rąbek u spódnicy, rozumiesz? Tak.
Nie, bo mam, kurwa, mnożnik czułości przy celowaniu zmniejszony.
No to popraw sobie, no.
Aby mi nie nie, bo mam pada już wyjebanego i mam ustawione tak, żeby na daleko, kurwa, mi łapało mniejszą,
Aha. Dobra.
Resurgence.
aby mi nie rzucało celownikiem do chuja
Survive and your team can redeploy.
Dawaj, lecimy, lecimy, dobra, już nieważne,
pana.
Eliminate targets to bring
już dobra,
No,
them back faster.
bierzemy do roboty.
wyluzuj.
Ajo, kurwa, nie jakieś pierdolone, kurwa.
Bajo jajo?
Ajo, jajo, piwnica wszyscy i chuj.
Co, jedziemy po kartę i ten?
Double XP crates inbound.
Taki jest plan?
Nie, do piekarni po ciastko francuskie, kurwa, z jabłuszkiem dla mnie, kurwa.
Dobra, leci jakiś gościu, leci.
Dobra, gdzie lecimy, kurwa? Ja wiem, że na bajo, ale gdzie?
Już powiedział, że lecimy po kartę.
Goddamn beautiful. Stuck that landing. Supply box UAV is on the way.
Do piwnicy.
Gdzie mam miodek?
Trzy kreski.
Squad's hunting you. Stay sharp.
No i proszę bardzo, pilnujemy, pilnujemy, nie? No.
Idzie czterech, nie wychodź na razie, nie wychodź!
Ja nie wiem, ja nie mam karabinu ani nic, kurwa, no czeka, aż
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Ja do Tabalugi idę.
przyjdą? Co ty gadasz?
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Enemy soldier incoming.
Polaczki, Polaczki.
Hostile Guardian is active.
Tak.
Biega w piłko wejście do piwnicy, tutaj gdzie my się desantowaliśmy, ta baluga.
Your squad mates redeploying. Well done.
Ja nie wiem, ja się mam z tą kartą i strzelać, tak?
Lecę na Stronghold. Nie, spierdolić już masz teraz. Spierdalaj czym prędzej, jak masz tą kartę. Już
Enemy deployed a
Ja już byłem, opie, ja nie wiem, co wy robicie.
bierz tą tyrolkę, ja lecę na Stronghold.
Hostile Mosquito is online.
No ja lecę już na Stronghold, bo mnie zabili.
No i tu jest gościu następny, ten co załatwił jeden. Na beaconie jest.
Kurwa!
Contract failed. Objective lost.
Na Stronghold.
Poleciałeś na ten stronghold?
Cały team. Na Strongholdzie właśnie robią coś zrzut.
Dobra, to co robimy?
O, teraz to się możemy w dupę pocałować, kurwa. O.
No słuchaj, no, ale to by wiadomo, że oni tam będą siedzieć, no nie?
Hostile deployed a Mosquito.
To standard jest, nie?
You got reinforcements inbound. Get ready. You're redeploying.
Kurde.
Ja lecę do dziury, kurwa. Idę na prison.
Rytititi.
Bounty targets are up. Get after 'em.
Idę se kartę ze skanera na bio wezmę, na prisonie wezmę i też będę żył.
Mówisz?
Prowadź, bo ja nie wiem, gdzie to karta jest.
Na górze.
Gas is inbound.
Tabaluga, mam nadzieję, że ty jesteś, wiesz,
Primary objective complete. All targets eliminated.
wiesz gdzie chodzisz, bo ja zapierdalam za tobą. Cały czas.
Ja na jadalni jestem jak coś.
Hostile advanced UAV overhead.
Nie wiem, ja wziąłem
To weź
Ale.
kartę i idę do sklepu, kurwa.
kebaba mieszany, mieszany.
Tak.
Dajcie mi te karty trzy, wszyscy.
Maska. Masz.
Enemies are dropping into the area.
Daj tą kartę. Wymienię cztery na raz i kurwa nie będziemy się z sianem zrzucać.
Watch the skies. Your squad made it to the safe zone.
Hostile mosquitoes online.
Dawaj Kamilek tą kartę.
Tę. Gdzie ty jesteś tu?
No dawaj ją.
No masz.
Friendly mortar strike inbound.
Tam bajo. Bajo jest snajper jebany.
Są też na dachu z przodu, na samym początku dachu są.
Masz?
I siedzi na ty.
Nie brakuje mi
No, tu jest.
Enemy soldier incoming.
siana, no.
Hostiles deploy the mosquito.
Loadout drop headed your way.
Jest tu na dole. Kurwa, no ja to mam pecha.
Brakuje mi siana na sklepie, rzucam 13 tysięcy.
Recon flyover. Aerial surveillance is up and at 'em.
No, kurwa mać, gdzieś jeszcze balon, nie?
Use your tac map to steer clear. Aerial recon's gonna pass right over you.
Okienko, okienko.
Relocate, pronto.
Które okienko?
No już ruego.
Zabiłem ich.
Co tu się odpierdala?
Friendly loadout drops on the way.
Góra ten!
Enemies dropping into the AO. You are in scanning range. Enemy has your location.
Gdzie on tu jest? W górze?
On jest na tej kurwa beczce.
Ja idę na jadalnię w pizdu. Ja już wszystko co potrzebuję mam.
Na dachu jest, nad nami jest gościu, nad nami jest.
Nożami.
Ja idę kurwa na dach, chodzę, pierdolę tam.
Recon drones flying in for another pass. Watch your position.
A, Rychu, gdzie jesteś?
You're in the path of incoming patrols. Get out of there, soldier.
Na ulicy jest.
Ruchu skąd? Tak? Kurwa jebaniec.
Recon drones caught your position. You're compromised.
No dobra, pokazuję, że kurwa trzech jest na dole. No i są.
Tam, tam, tam biega.
Kurwa, nie mam kebów.
A, mam cię chuju.
Na silosie siedzi.
Dalej tam jest?
Tak.
To jest, ty.
Kurwa, ammo mi się skończyło, ja nie wiem.
Target down. Marking the rest of them. You're losing ground. Move it.
Gdzie on ma, kurwa, chyba jest.
U góry na beczce jest, nie macie jak mu wyjebać?
Na samej górze gdzieś na beczce.
Aha.
Precision airstrike.
No i ja
All
Na beczce na murze.
wiemy.
right, your squad's in the safe zone.
To ma jakiś kewy, kurwa, następny snajper pójdzie.
Ej, idą też kurwa od dekonu na dole są.
Hey, shithead, watch your fucking fire. Area's hot.
Rzucam skrzynię ze wszystkim.
Dead on the spot.
Kurwa, dostałem, jestem safe.
Kurwa, też dostałem.
Od tego, stamtąd snajper wali, za helikoptera.
Od helki.
Za helikoptera.
Za helikopterem jest, tak?
Under fire.
Kurwa, no dwóch snajperów, no.
Tak jest, tu ten cały beton.
Widzę. Leży. Jeden. I teraz tam można do nich byłoby, kurwa, podjechać.
A nie mamy ten...
Nie mają strefy.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Oni strefy nie mają.
A couple contracts out there have increased payouts. Get to them first and cash out.
Teraz jest za tym domkiem. O tu z trzech, czterech jest, kurwa.
Ktoś wylądował?
No, prosto tu w drzwi.
W środku są.
Kewy i ammo jeszcze tu leży. Ktoś rzucał skrzynkę, nie wiem jak. Trzech lotników nad
Tak, tu masz na górze.
Tam biegają.
nami. Trzech lotników, kurwa, będą się desantować. Obity na zero ten jeden.
Resurgence is about to end. Make it count.
Dobra panowie, skupmy się. Chuj, dawać wszyscy na dach.
Butcher, wyluzuj, kurwa. Już siebie się słuchać nie da, naprawdę. Cały czas mówisz i mówisz. Nie damy rady się skoncentrować na grze, bo cały czas gadasz.
Enemy soldier incoming.
Spokojnie. Lotnik. Leży.
Nie wiem, Takashi. Co mam ci powiedzieć?
Need recon overhead.
Gas is moving.
O której ty idziesz do Kojota, Rysiu?
25 remaining.
No nie wiem, mogę iść po tym, nie?
To nie wiem.
All squad members are in the safe zone.
Ja idę do Takashiego po tym meczu.
W domku.
Jak chuj. I chuj.
Tak, Kojot pójdzie, nie Kojot, tylko ten.
Fire sale's done.
Eyes on field upgrade.
Prices are back to normal.
Kojot.
Rysiu.
Rysiu, no to możemy grać w czterech dalej, nie?
No tak.
Enemies dropping into the AO. Marked remaining operators from that squad.
To czekam. No to czekaj.
Hunt them down.
Snajper dalej strzela tam z tego. Helki tam.
Skąd?
Be advised, resurgence is no longer active.
Dobra, już go biorę.
This is for keeps.
Powalony chyba już. Tam na dole jest teraz.
Ja go załatwiłem.
Na Deaconie.
Leży.
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Tu leci lotnik.
Keep your eyes up for prize contracts. You'll earn more buck for your bang.
Dobra, oni muszą się tu kurwa schodzić do nas, nie?
No ta no.
Friendly airstrike in the AO.
Dlatego chciałem tu trzymać pozycję.
Jak druga strona?
Na dole od Deacona wchodzą. Oto tutaj, no, od Deacona tam na dole biegają.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Tu od tego przejścia? Widzę typa.
No tam, gdzie ping, tam widziałem typa, no to...
Gas is closing in.
Visual on the enemy.
Chodzi o to, żeby strzelać w tą samą stronę, że jak ty nie trafi, na kulkę chłopa dostajesz, to ktoś trafi w niego, kurwa. O to mi chodzi.
Your squad made it to the safe zone.
Ten skąd do mnie strzela jakiś frajer?
Trzeba pilnować teraz sklepik, bo mogą próbować kogoś kupować. I tyle.
Tu.
Trzeba pilnować schodów.
There's a self-revive.
No schodów też,
Koło
Butcher, sama
no.
sklepu są.
reanimacja tu masz, Butcher.
Disregard. There's a self-revive.
Tam są.
Idę.
What's up? Poland.
Bez papale.
Damn it, I'm taking fucking rounds!
Okay, shut up and play, don't talk. Dobra, podchodzą nas tutaj schodami, chłopaki. Podnoś go.
Kurde, położyli mnie. Uciekaj, uciekaj stąd, uciekaj stąd.
Zginę. Wjeżdża tyrolką, tyrolką wjechał.
A to jest, wjeżdżam.
Tyrolką wjechał.
Jaki kibel, no.
No nie gadaj.
Gdzie jest to?
Kurde. Uciekaj, uciekaj.
Gas is inbound.
Kurwa!
Aj, gówno. Aj, patrz, tu z tyłu wlazł.
Be advised, you have squad mates outside the safe zone.
Jakie łajki z nas są, daj żyć.
Wait.
Ech.
A ładnie, bo...
Enemies dropping into
Tyrolka.
Tam nalot to po mnie leży.
the AO.
Leży, leży, leży.
Ale się wjebali.
Przewój.
To się ich rozwali.
Minę kasetową rozstaw, Rysiu.
You made it to the top 10.
Zadymiam ich, wrzucaj minę kasetową.
Hostile advanced UAV deployed.
Nalot leży po mnie, nie? Graj ten nalot.
Gdzie
You got gas moving in.
Po mnie był jakiś taki ten.
Safe zone's a ways out. You need to get moving.
Te rolki trzeba pilnować. Lotnik, Rysiu, lotnik będzie.
Hostile airstrike near your location.
Nalot.
Enemy soldier incoming.
Cudownie.
Ja cię dobiję, kurwa.
Target area marked. You're cleared hot.
Copy that. Longbow 3-1 is on station. Strike inbound. Resurgence has been deactivated. This is the end game.
Nie. Kurwa, dobił mnie.
Only 10 were left.
O, i czwarte miejsce znowu.
Ja już kopię termit tak napierdalałem, żeby mu tam jeszcze rzucić.
Failure ain't fate. Just an opportunity to do better.
Ale temu na dole przykleiłem jeszcze, kurwa. No widzisz, siedzieli tu na ulicy, kurwy. No ale widzisz, ja z Butcherem, kurwa, wyście poginęli, już nie było ani flary, ani nic, kurwa, no.
Dobra gierka. To z Butcherem, no to kurde, no to wjechali na górę, no to zabili mnie, no co mam się poradzić, no.
No to jak się mogłeś dać?
Znowu będziemy coś o tym pieprzyć. No właśnie, jak się mogłem dać? To jest pytanie, o. To jest dobre pytanie, a nie tam kurna.
No. <laughs>
To co, Rysiu, spadasz? Lecisz do kojota?
No to grajcie, grajcie se.
Ja też spadam, jak coś to na